I never know how I could take it. I still is your mama. I really hope she's doing well.
Te fędziki to sobie wypicowane.
No i jesteśmy z powrotem na Swisspolu. Tylko że dzisiaj po odbiór sprzętu.
Gdzie stanie? Może tam?
Nie, może tym busikiem, czy tam jak?
Nie, tu stanę. O, wyjęty już jest nasz sprzęt, to zobacz.
A właśnie, to tutaj podjedź. No i przyjechaliśmy odebrać Sulkiego. Przyczepkę samochodową. I przy okazji jeszcze obejrzeć prasę. Jednak dogadaliśmy się tutaj, bierzemy DPX 18. Dla nas to świat i ludzie, nie ma co przesadzać. No i oglądamy w sumie kolejną Lely. Ostatnio oglądaliśmy 160, ta jest 180.
Taki zaczep, żebyś miał. I tak.
No taki to tak.
I tak. O.
Tak to wygląda. Dość cichutko chodzi.
Woda zatrzymało.
Pasy. Pasy pierwsze chyba, bo spinek nie ma.
To może być zgadza.
No opona, kurwa, trzeba kupić oponę zaraz, nie?
No ten łańcuch to też chyba troszeczkę rozciągnięty.
Łańcuch też.
O, teraz poszły na dół.
Tak. To do słomy robisz tak, na dół. Ja to myślałem, że tylko ich zabierasz.
Ja to myślałem, że się w ogóle wyjmuje, a to tylko...
No nie chodzi, oni powinni się schować, a to powinno zostać.
Ale ten... <clears throat> Mają chęć wyjść, tylko tam kiszony nawalone.
Tak.
Tutaj te gumy na wałkach.
Czekaj, jeszcze zobaczę.
110 netto wystawiona, zobaczymy. Tyle, że przebieg, niby 23 tysiące beli. Ale to wiecie, jak tym przebiegiem jest. Ciężko powiedzieć.
A tutaj tej żyłki nie ma.
No co, zębatki w dobrym stanie są.
No zębatki w dobrym stanie. Co to jakoś tak wychlebotane? W Rządynie to była szpilki, a te tryby to są dobre.
Tam w McHale'u co oglądaliśmy, to były już wyryte.
No, znaczy to ten był.
Właśnie ostatnio byliśmy oglądać prasę.
No, tu zobacz. Tryby kurwa dobre są.
I tryby dobre.
No. No nie,
Właśnie ostatnio byliśmy oglądać w innym miejscu takiego znanego pana na Węgrowie. <clears throat> Ale nie wziąłem kamerki akurat. A nagrałem telefonem, to taka była mgła, że miałem coś zmontować, ale w sumie to nie było co, bo słaba jakość. Dlatego mówię dzisiaj z następnych oględzin coś nagramy. Już troszeczkę czasu stoi.
nie chcę wysunąć. Dlatego syfu tam najebali.
Ta, no pewnie kiszona była robiona jako ostatnia i to jest główny mankament właśnie też pasowych.
Tak.
O, mamy jeszcze tu jeden egzemplarz. Może ktoś użytkuje.
Tak, to tak jest.
451, chyba za 92 wystawiona. Siatka z tyłu. Ale ma kurde dużo pasów. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć pasów.
Wódkę ma taką.
No to nie Sipma, to jednak łańcuchy, wszystko to jest dwa razy grubsze. To też taka będzie przesiadka z Zetora na Fendta, to i tutaj z prasy Sipmy na Lely bądź na coś innego. No zobaczymy. Wszystko kwestia kasy.
To nie jest ale dobrze.
Jeszcze sprawdzamy przed zakupem. Dzisiaj uruchomienie, bo ostatnio tylko zewnętrznie tak oglądane było. No co, trzeba go do góry i...
Może się pomyliłem. Wyślę, da pan tę kartę, to ja zrobię prawdziwy, dobrze? No, dobra, na razie.
A jak tu się dostać do oleju? Sprawdzić olej. Jak tu obudowane wszystko.
Tu. Obudowane wszystko, no te przekładnie jakieś tam małe są. A jak tu do oleju się dostać?
Co do dołu pewnie, a jak?
Jak zabudowane?
A mogą to być bez oleju, czy nie? Może jakimś smarem, co?
Nie no. Chyba żeby smarem?
Może tylko jakieś tam smarowne. No tak jak...
Ja nie mam pojęcia właśnie na ten temat.
No. No i dobra, sprzęt załadowany.
Tam się pewno poprzesuwa się.
Cena odpowiada. To najważniejsze. Łopatki trzeba kupić za 2,5 stówki. Wiem, że chyba jakaś aplikacja jest do siania, muszę ściągnąć, żeby opanować tutaj system siania tym. Tam w naszym już mieliśmy wszystko wytestowane, posprawdzane. No a tutaj to wiadomo, pierwsze sianie będzie azot na zboża i trzeba będzie dopracować, ale to na spokojnie się do domu wróci, się popatrzy i będzie dobrze. Tutaj wałek dostaliśmy nowy, czyli już krzyżaka nie trzeba wymieniać. Czy nowy? No od innej maszyny po prostu przełożony. Tylko nas zastanawia, jakie tu przekładnie są w tym. Czy olejowa, czy na smar. W domu go uniesiemy do góry, zobaczymy, co jest 5. Te linki pewnie będziemy przerabiać na hydraulikę. No i co, to by było pewnie na tyle. Dzisiaj mało materiału, zimno.
No i udało nam się bezpiecznie dojechać, rozładować. I co? Mamy już godzinę po 16, czyli trzeba się brać zaraz za obrządki, obiadek zjeść. No i tyle by było na dzisiaj. Jeden sprzęt już zakupiony w fajnych pieniądzach, więc warto było, myślę, to wziąć. A coś tam podoskonalamy po swojemu. I już będzie rozsiewacz do siania na 15 metrów, jeszcze tylko łopatki kupić. I tyle. Także dziękuję ślicznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.